Miejscem, w którym nastolatkowie mogą uzyskać pomoc psychologiczną czy też psychoterapeutyczną, są właśnie ośrodki, które stworzyliśmy. Są to ośrodki środowiskowej opieki psychologicznej i psychoterapeutycznej dla dzieci i młodzieży. Są one adresowane do dzieci i młodzieży, która nie ukończyła jeszcze 21 roku życia, jak również dla osób, które stanowią środowisko i które też wspierają w dojrzewaniu czy w tych problemach, które te dzieci mają. Do tej pory jakby model takiej opieki psychiatrycznej dla dzieci był głównie skoncentrowany na lekarzu psychiatrze, jak również na oddziałach szpitalnych psychiatrycznych i często za późno niestety dzieci trafiały na taki oddział. Ministerstwo Zdrowia wyszło ku tym problemom dzieci i młodzieży i jakby cały projekt obejmuje stworzenie trzystopniowego modelu tej opieki i my jesteśmy właśnie takim ośrodkiem pierwszego stopnia referencyjności, czyli ta podstawa piramidy, która będzie tworzona w przyszłości.
Problemy, z jakimi zgłaszają się dzieci, są bardzo szerokie. Najczęściej dotyczą obniżenia nastroju, wysokiego poziomu lęku, problemów w relacjach z rówieśnikami, problemów w relacjach z rodzicami. Niestety coraz częściej obserwujemy problemy w zaburzonych więziach rodzinnych i z tym najczęściej zgłaszają się dzieci. Bardzo często nastolatkowie sami zauważają u siebie problemy właśnie w kontaktach z rówieśnikami, w kontaktach z rodzicami i szukają tej pomocy. Szukają tej pomocy właśnie często na terenie szkoły, gdzie są kierowani dalej po pomoc. Czasem bywa tak, że rodzic zauważa, że coś niedobrego dzieje się z dzieckiem, a dziecko nie chce przyjść do poradni, nie chce porozmawiać z psychologiem. Warto wtedy wzmacniać tego rodzica właśnie w ramach wsparcia w naszej poradni i motywować go, żeby jednak namówił dziecko chociaż do jednorazowego przyjścia, bo czasem takie jednorazowe przyjście powoduje, że dziecko widzi, że to nie jest jakieś straszne miejsce, że on nie jest coś z nim bardzo nie tak, bo to często wynika właśnie z takich stereotypów, z takich przekonań. Następuje obniżenie poziomu lęku i dziecko na drugie spotkanie już chętnie przychodzi. Należy podkreślić, że małe dzieci najczęściej w tych pierwszych konsultacjach po prostu bawią się z terapeutą, mają się poczuć bezpiecznie w naszym ośrodku, mają się poczuć dobrze właśnie po to, żeby później pracować nad trudniejszymi problemami.